To historia człowieka, którego brutalna śmierć, no cóż, ukształtowała wiarę całego narodu. Wyjaśnijmy, jak okrutne morderstwo z siedemnastego wieku stworzyło jednego z patronów Polski, Andrzeja Bobolę. Przenieśmy się do siedemnastego wieku. Rzeczpospolita płonęła wtedy w ogniu wojen i konfliktów religijnych. W samym środku tego chaosu pojawia się on, jezuita Andrzej Bobola, nazywany duszochwatem. Jego misja była prosta – nawracać prawosławnych. To przysporzyło mu śmiertelnych wrogów. Ostrzegano go, ale nie uciekł. Wygląda na to, że świadomie przygotowywał się na męczeństwo. A teraz dzień jego śmierci. szesnastego maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. To był początek prawdziwej kaźni. Dostał wybór. Wyrzeknij się wiary albo zginiesz. Jego odpowiedź była krótka. Nie. To, co nastąpiło, było publicznym spektaklem okrucieństwa. Wszystko na oczach tłumu. I co ciekawe, każda tortura miała swoje symboliczne, okrutne znaczenie. Okaleczając go, próbowano wymazać jego tożsamość jako księdza. A on, mimo wszystko, wciąż się modlił. Próbowano go uciszyć, wyrywając mu język. W końcu zabito go szablą. Wtedy podobno świadkowie zobaczyli na niebie dziwne światło. Ale to wcale nie jest koniec tej historii. Właściwie to dopiero początek. Bo czterdzieści pięć lat później odnaleziono jego ciało. Było nietknięte. To był medycznie potwierdzony cud. Potem zaczął pojawiać się w wizjach, a jego niesamowite proroctwa zaczęły się sprawdzać. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Trwa bitwa o Warszawę, a jego relikwie są niesione ulicami miasta. Polskie zwycięstwo, nazwane cudem nad Wisłą, przypieczętowało jego status obrońcy narodu. No i w końcu Kościół oficjalnie uznał jego świętość. Zobaczmy, jak to przebiegało. Ale uwaga, ta historia nie jest taka prosta. Jest tu też druga, bardziej kontrowersyjna strona. Dla Kościoła katolickiego jest bohaterem, ale dla prawosławnych to symbol opresji. I tu właśnie tkwi sedno konfliktu. Jego misja duszochwata była walką na słowa, nie na miecze. Dzisiaj Andrzej Bobola to potężny symbol wiary, poświęcenia, ale też skomplikowanej polskiej tożsamości. Więc kim on jest? Męczennikiem, prorokiem, a może prześladowcą? To pytanie pozostaje otwarte.